Witam Cię serdecznie, nazywamy się MackFan, prowadzimy sklep pod tą samą nazwą na Allegro. Dzisiaj chcielibyśmy Ci zaprezentować MacBooka Air o symbolu A1466, kod producenta 7,2. Jest to MacBook o matrycy 13,3 cala. Zrobimy zbliżenie od razu na matrycę, tak żebyś mógł się bliżej przyjrzeć, jak wygląda całość ekranu. MacBook pochodzi z 2015 roku. To co ważne, pamięć RAM 4 GB, do tego 120 GB dysku SSD. Jest to piąta generacja procesora. W taki sposób wygląda klawiatura. Zrobimy jeszcze zbliżenie większe w miarę możliwości, żebyście widzieli, jak wygląda touchpad, jak wyglądają poszczególne klawisze. To co ważne, jeżeli chodzi o tego MacBooka, to myślę, że ładny stan wizualny, normalne ślady użytkowania, żadnych cięższych tematów typu, nie wiem, wgniotki duże, rysy. Proszę, żebyście sami sobie ocenili go, jak on wygląda. Więc może zamiast niepotrzebnego gadania po prostu pokażę go z każdej strony, po to, żebyście go widzieli, mogli popatrzeć z bliska i ocenić, czy jest on godny Waszej uwagi. Zrobimy jeszcze może zbliżenie na same złącza, jak to wygląda. Mam nadzieję, że uda mi się to w miarę możliwości jakoś sensownie uchwycić. Zobaczmy jeszcze może zbliżenie na samą matrycę po przekątnej, jak to wygląda. Popatrzmy jeszcze może na obudowę samą. Nie ma tu jakichś tam większych wgniotek, nie ma uszkodzeń na krawędziach samej obudowy. Zobaczmy go jeszcze może z drugiej strony, jak wygląda. Pochylę troszeczkę może klapę od matrycy, żebyście zobaczyli sobie. Proszę bardzo. Lećmy z drugiej strony. Zobaczmy kolejne złącza. Przesuniemy sobie naszą klapę, żebyśmy widzieli to bardziej dokładniej. Oczywiście laptop posiada normalne ślady użytkowania. Nie jest on w stanie idealnym, aczkolwiek uważamy, że jest on warty swojej ceny. Oczywiście klawiatura jest podświetlana. Klawisze zostały spolszczone do kuwerty PL. I tak wygląda on w całej okazałości. Także zachęcamy do odwiedzenia naszego sklepu na Allegro, który znajdziecie pod loginem MackFan. Dzięki serdeczne za chwilę Waszej uwagi. Zapraszamy do zapoznania się z naszymi aukcjami, także na inne MacBooki, które mamy w swojej ofercie. Dzięki serdeczne i do zobaczenia.